Witam Ciebie w kolejnym odcinku kursu programowania w języku Python. W dzisiejszym odcinku poznamy, czym są komentarze, poznamy, czym jest taka operacja jak input w konsoli, czyli bardzo ważna funkcja związana z każdym językiem programowania, czyli to oznacza, że będziemy uczyć się już wprowadzać własne dane do, nas-, do naszego programu. Ale jak to wygląda i co mam na myśli, dowiecie się tego w dalszej części tego odcinka. Oraz poznamy, czym jest konwersja danych, która również związana jest z tą naszą konwersją, z tym, z tym naszym inputem w konsoli. Ok, ale zajmijmy się tym, czym jest, czym są komentarze. Więc zacznijmy może od definicji. Więc komentarz jest to wiersz tekstu lub jego fragment napisany w jakimś języku, w tym wypadku jest to nasz język Python, i ten komentarz jest poprzedzony symbolem, y, który informuje język programowania o tym, że należy go zignorować i nie wykorzystać. Y, właśnie w, w języku Python takim symbolem jest znak hasza, czyli nasz hashtag, którego możemy uzyskać poprzez naciśnięcie Shifta i trójki na klawiaturze. I po co nam są to, po co nam są komentarze? Więc komentarze wyjaśni-, wyjaśniają znaczenie kodu. Oczywiście programiści używają ich, by ułatwić innym zrozumienie przeznaczenia i działania danego kodu, ponieważ, ponieważ programiści dzielą się swoim kodem i nie wszyscy wiedzą, co kto napisał, dlatego stosu-, dlatego stosuje się komentarze, żeby wyjaśnić, ym, komuś, o co w danych linijkach chodzi. Więc może definicja dla niektórych może wydawać się trudna i skomplikowana, ale przejdziemy teraz do naszego środowiska PyCharm i tam sobie pokażemy, czym są komentarze i do czego służą. Ok, stworzę sobie na, na początku zmienną a niech się równa na przykład pięć. Ok, stworzę sobie teraz może drugą zmienną. B to się równa dziesięć. Ok, i potem za pomocą funkcji print dokonam wyświetlenia zmiennej a, a pod spodem użyję drugiej funkcji print i wyświetl-, wyświetlę sobie zmienną b. Oczywiście mógłbym to zrobić w tej jednej funkcji print, czyli a i po przecinku mógłbym podać b, czyli w jednej linijce zostanie wyświetlona zmienna a i b, ale dla, na potrzeby odcinka zrobię to w dwóch oddzielnych funkcjach print. Ok, dokonajmy teraz może wyświetlenia Shift F dziesięć i widzimy, takiego wyniku się spodziewaliśmy, czyli została wyświetlona zmienna a, czyli pięć i zmienna b, czyli dziesięć. Ok, miałem wam pokazać, czym są komentarze. Więc, jak pamiętamy, komentarze służą do tego, aby poinformować nasz program, że, że ma coś zignorować. I taki tekst, który ma być komentarzem, poprzedzamy takim specjalnym symbolem. W języku Python jest, jest to symbol hasza. Więc spróbujmy. Mam tutaj zmienną, mam tutaj funkcję print, która wyświetla zmienną b. I poprzedźmy tą funkcję jako hash. Czyli shift i, przytrzy-, i przytrzymujemy shifta i naciskamy trójkę. I mamy hasza. I widzimy, że coś z tą funkcją jest, jest już nie tak, ponieważ widzimy, że ona jest już szara. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli uruchomimy program. Widzimy, że została wyświetlona tylko i wyłącznie piątka. Co się stało z tą funkcją? Więc jeżeli poprzedziliśmy ją hashem, to znaczy, jak pamiętamy z prezentacji, która była przed chwileczką, to znaczy, że program będzie pomijał tą linijkę. Jeżeli zakomentuję również zmienną b, czyli przytrzymujemy shifta i naciskamy trójkę. Widzimy, że już program nie będzie czytał tej linijki w ogóle. Ani tej, ani tej. Czyli program nie będzie czytał linijek, które są poprzedzone hashem. Zobaczcie. Tak jest również. Wynik jest taki, wynik jest taki sam. A jeżeli zakomentuję, zakomentuję zmienną a, czyli program będzie ignorował tą linijkę, nie będzie jej czytał. Widzimy, że już coś, coś z tą funkcją jest nie tak, czyli nasza zmienna a nie została zadeklarowana. Zobaczmy. I widzimy, że zmienna a nie została nigdzie zadeklarowana, zdefiniowana. Ona tutaj jest, w tym miejscu, ale widzimy, że program ignoruje tą linijkę, czyli jej nie czyta w ogóle. Usunę sobie ten komentarz, czyli ten hash i widzimy, że znów wszystko wraca do normy i możemy normalnie uruchomić ten nasz program. Programiści używają tego właśnie, tych komentarzy, żeby wyjaśnić znaczenie danego kodu. Więc ym, ja na przykład mam tutaj funkcję print i użyję na przykład tutaj hashtaga, na przykład wyświetlanie. I w taki sposób powinno się używać komentarzy, czyli na początku komentarz może oznaczać, że chcemy, żeby dana linijka nie była czytana i komentarz może służyć również do tego, aby, aby wyjaśniać znaczenie danego bloku kodu. Ja na przykład mam, mam tutaj funkcję print, która wyświetla zmienną a i mam tutaj podpowiedź, że podpowiedź w komentarzu, która nie jest w ogóle czytana, czyli od hashtaga, nie jest ta linijka w ogóle czytana. To jest, to jest, to będzie czytane. Ale jeżeli damy hashtaga, to to wszystko, co znajduje się po hashtagu, czyli już po prawej stronie, nie będzie w ogóle czytane.
Nie będzie brane w ogóle pod uwagę przez nasz interpreter Pythona. Zobaczmy, czy na pewno tak jest. Shift F dziesięć i również widzimy, że zmienna a została wyświetlona naszą funkcją print. Zapomniałem wspomnieć również, że komentarze w języku Python są tylko i wyłącznie jednolinijkowe, czyli jeżeli chcemy, jeżeli chce, chcielibyśmy stworzyć komentarz na dwie linijki, to musimy również te dwie linijki poprzedzić znakiem hasza. Ok, zajmiemy się teraz wprowadzaniem danych przez użytkownika, czyli naszą funkcją input. Czym jest funkcja input? Otóż najlepiej, najlepiej byłoby to pokazać od razu na przykładzie. Zapisujemy funkcję input i wewnątrz tej funkcji, wewnątrz nawiasów tych funkcji zapisujemy w cudzysłowie na przykład podaj swoje imię. Jeżeli uruchomimy taki program, to oczywiście w konsoli naszej wyświetli się podaj swoje imię i oczywiście program się nie zatrzyma, tylko będzie czekał, aż podamy, do, aż podamy jakąś wartość. Jeżeli podamy jakąś wartość i zatwierdzimy to enterem, to ten program, który teraz zbudowaliśmy, dopiero się zakończy. Jeżeli przed naszą, przed naszą funkcją input dodamy naszą zmienną, na przykład stworzymy sobie zmienną name i po znaku równa się stworzymy naszą funkcję input, to wtedy to, co podamy do naszego inputa, zostanie zapisane w naszej zmiennej name. I potem tą zmienną name możemy robić, możemy ją przetwarzać, możemy ją wyświetlać, możemy dodawać jakieś inne ciągi do tego, do tego do tej naszej zmiennej name, która przechowuje w tym wypadku nasze imię. Możemy tworzyć konkatenację, czyli dużo, dużo różnych rzeczy możemy tworzyć właśnie z wprowadzaniem danych do użytkownika. Wtedy nasz program, yy, nie, nie mamy takiego, nie mamy takiego wrażenia, że nasz program pracuje sam dla siebie na suchych tylko wartościach podanych przez, podanych od razu w kodzie. Tylko program będzie pracował dynamicznie na wartościach, które zostaną podane przez użytkownika. Więc stwórzmy sobie taki podstawowy i prosty program, który pokaże, jak działa właśnie ten nasz input. Jak pamiętamy, do wprowadzania danych przez użytkownika do programu służy funkcja input, czyli zapisujemy input. Jak pamiętamy, wewnątrz tych nawiasów podajemy, co ma się wyświetlić, czyli na przykład chcemy, żeby wyświetlił się, wyświetliła się taka podpowiedź dla użytkownika, na przykład wprowadź, wprowadź swoje imię. I po dwukropku możemy dodać spację, żeby to nie było sklejone. Jeżeli teraz uruchomimy nasz program, czyli Shift F dziesięć, widzimy, że nasz program cały czas stoi w miejscu, on się nie, on się nie zatrzymał. On stoi w tym miejscu, czyli czeka, aż podamy jakąś wartość, czyli na przykład podajmy jakąś wartość, na przykład wprowadź swoje imię, na przykład podam tutaj swoje imię, czyli Paweł. Ok. Jeżeli teraz zatwierdzę naciskając Enter, to widzimy, że nasz program nic z tym nie zrobił. Ale widzimy, że nasza funkcja input działa, czyli w jakiś sposób, w jakiś, w jakiś sposób wprowadziliśmy dane do, naszej, do naszego programu. Więc znowu, jak pamiętamy z prezentacji, to jeżeli przed naszym inputem dodamy naszą zmienną, czyli na przykład zmienną name, która dynamicznie już została stworzona i po znaku równa się przypisujemy do niej. Czyli teraz to, co zostanie wpisane do, do inputa, zostanie zapisane do zmiennej name. I potem na przykład możemy wyświetlić sobie tą zmienną name, czyli print name. OK, Shift F dziesięć. Widzimy znowu, program czeka na wprowadzanie jakichś danych, czyli wprowadzę dane na przykład znowu swoje imię, czyli Paweł. I widzimy, że i, tam, i te moje imię zostało wyświetlone w tym miejscu, czyli teraz zadziałała moja funkcja print i wyświetla zmienną name i moja zmienna name przechowuje akurat moje imię, które zostało wprowadzone do mojego inputa. A jeżeli przed moją, przed wypisaniem mojej zmiennej name mogę doda-, mogę dodać na przykład jakiś ciąg znaków, na przykład witaj po dwukropku, a może nie po dwukropku, spacja plus name. Jak pamiętamy, to zadziała, ponieważ posiadamy i tutaj stringa, i tutaj stringa. Nie musimy używać w żaden sposób formatowania naszego stringa. Także Shift F dziesięć i znowu wprowadź swoje imię, podaję swoje imię, Paweł. Widzimy, że stworzyliśmy program, który się z nami wita. Bardzo prosty, dwulinijkowy program, który się z nami wita. Witaj, Paweł. Czyli jak zauważyliśmy, funkcja print, stosujemy funkcję print, aby dodać taką możliwość użytkownikowi, aby wprowadził swoją, swoje dane. I to, co wpiszemy wewnątrz nawiasów tego, tej naszej funkcji input, będzie taką podpowiedzią dla użytkownika, co ma wpisać. I potem to, co zostanie wpisane w naszej funkcji input, zostanie zapisane do zmiennej name i potem to wszystko wyświetlamy. Zajmijmy się teraz trzecim podpunktem z dzisiejszego odcinka, czyli czym jest konwersja typów. Stwierdziłem, że możemy to zrobić od razu, że pokażę to Wam od razu, mm, tworząc przykładowy program. Pamiętacie z poprzedniej części, z poprzedniego rozdziału tego materiału, że tworzyliśmy inputa, czyli tworzyliśmy taką funkcję, która pozwalała nam wprowadzić dane od jakiegoś użytkownika. Ale jak pamięta, jak możecie zauważyć, tam posługiwaliśmy się tylko stringiem, czyli nasz, nasze imię było typu string, czyli było łańcuchem znaków, jakimś tekstem. A co jeżeli byśmy wprowadzili jakąś liczbę?
Więc na przykład stworzę sobie zmienną number, ok, i do niej chciałbym przypisać to, co zostanie wpisane w mojego inputa, czyli zapisuję input, ok, i dajmy w tych nawiasach podpowiedź dla naszego użytkownika, czyli na przykład wprowadź liczbę, liczbę, dwukropek spacja, żeby to nie było sklejone. I potem może tą naszą liczbę wyświetlimy, czyli print number. Na pewno nie będzie na początku z tym problemu. Widzimy, program się uruchomi, uruchomił, podaj liczbę i na przykład wprowadźmy jedenaście. Widzimy, moja, moja jedenastka została wyświetlona. A co jeżeli wprowadzimy tutaj funkcję type, czyli funkcja, która sprawdza, jak, jak, jakie, jakiego typu są nasze dane. Czyli type, jak pamiętamy z, z jednych z pierwszych odcinków używaliśmy funkcji type i wewnątrz funkcji type zapisywaliśmy naszą zmienną, którą chcemy poddać operacji sprawdzenia naszego typu. Czyli Shift F dziesięć, podaj liczbę na przykład dwanaście, dwadzieścia jeden i widzimy S T R, czyli moja zmienna jest typu string, czyli łańcucha znaków, jest tekstem, ale jak to jest, jak, jak, jakim cudem może być tekstem, jak normalnie wprowadzam liczbę i tą liczbę wyświetlam sobie. Ok, usunę sobie funkcję type, czyli już wiemy, że coś jest nie tak z tymi naszymi liczbami, bo wprowadziliśmy liczbę i widzimy, że ona jest typu string, czyli jakimś łańcuchem znaków, jest, znaków jest, jest jakimś tekstem. Więc spróbujmy może tą naszą liczbę, która zostanie zapisana do, do, zapisana do zmiennej number. Zapiszmy na przykład number plus równa się na przykład pięć, czyli do mojej zmiennej number zostanie, zostanie dodana wartość pięć i potem tą piątkę, potem tą zmienną number wyświetlamy. Czyli na początku podajemy jakąś liczbę, na przykład będzie to liczba pięć i on, ta piątka zostanie zapisana do zmiennej number, jeśli chodzi o pierwszą linijkę. W drugiej linijce do naszej piątki dodajemy znowu piątkę i powinna zostać wyświetlona dziesiątka. Ale czy tak będzie na pewno? No sprawdźmy. Shift F dziesięć, podaj liczbę i podajemy piątkę. Podaliśmy piątkę i w tym miejscu do mojej piątki powinna zostać, zostać dodana znowu piątka i potem suma tych dwóch piątek, czyli dziesiątka, powinna zostać wyświetlona na ekran. Sprawdźmy, czy na pewno tak będzie.
Type error, czyli błąd typu. Możemy się doczytać, że do, nie możemy dodawać liczb do typu string. Czyli znowu jest problem, ponieważ liczby, które wprowadzimy w inputa, są zamieniane na, na typ string, czyli typ tekstowy. Dlaczego tak jest? No takie założenia ma język Python, dlatego będziemy poznawać, czym jest konwersja typów. Możemy naprawić nasz program w jeden sposób, żeby ta nasza dziesiątka została wyświetlona. Czyli możemy użyć tak zwanej konwersji typów. Czyli jeżeli, może zminimalizuję to okno konsoli, żeby nam nie, żeby nam nie przeszkadzało, więc, więc jeżeli to, co wprowadzę do, do naszego inputa, jest zamieniane na stringa, czyli jeżeli podam liczbę, to ta liczba zamieniana jest na stringa. Więc tą liczbę string jeszcze raz, jeszcze raz zamienimy od razu na liczbę. Więc możemy to zrobić w następujący sposób. Przed inputem zapisujemy typ, w jaki chcemy, żeby, nasz, żeby nasza liczba została skonwertowana. Więc na przykład chciałbym, żeby z, tego, z tej mojej liczby, która na początku zostaje zamieniana na stringa, została zamieniona na liczbę całkowitą, czyli integer, czyli zamień, zamieniam, czyli piszę integer, czyli int i obejmuję całego inputa w nawiasy. I zobaczcie, teraz dokonaliśmy tak zwanej konwersji typów. Sprawdźmy, czy na pewno wszystko działa. Musimy wprowadź liczbę pięć i już została wyświetlona nasza dziesiątka. Czyli do tej naszej zmiennej i do tej, do tej naszej funkcji input została wprowadzona piątka. Ona została, ona była już typu string, czyli typu tekstowego. I potem tego naszego inputa konwertowaliśmy, czyli zamienialiśmy na typ integer, czyli typ całkowity. I potem już normalnie możemy pracować. Więc jeżeli mamy typ integer, to możemy już do, na spokojnie do mojego typu integer dodać na przykład tą naszą piątkę. I suma z tego wyszła dziesięć. A co jeżeli tego, tej konwersji typów nie dokonamy i, do, i chcielibyśmy dodać ze sobą dwie liczby, które zostaną, zostaną wprowadzone mm, od użytkownika, czyli usunę sobie tą konwersję typów, czyli moją funkcję int i może usunę sobie tą, tą, to, co się dzieje w drugiej linijce, czyli plus równa się pięć. Ale zostawię zmienną number i tutaj mojej zmiennej number dopiszę jedynkę, czyli tworzę nową zmienną, czyli number, która jest w tym miejscu i number jeden. I do mojej zmiennej number jeden to się równa. Chciałbym, żeby użytkownik podał drugą liczbę, czyli znowu piszę input I w nawiasach daję podpowiedź mojemu użytkownikowi, żeby wprowadził wprowadź drugą liczbę. Dwukropek. A w pierwszej linii może podam wprowadź pierwszą, pierwszą liczbę. Czyli OK. I w funkcji print dodajemy number jeden, number plus number jeden. Number jeden. Sprawdźmy, co się stanie. Shift F dziesięć. OK. Wprowadź liczbę. Podajemy piątkę i od razu program prosi o podanie drugiej liczby. Czyli wprowadzamy drugą liczbę, na przykład dwa. I sprawdźmy, czy na pewno moja piątka z dwójką się sumuje. Czyli zatwierdzam Enterem i wynik jest pięćdziesiąt dwa. Co jest grane? Od kiedy pięć plus siedem daje wynik pięćdziesiąt dwa? Otóż piątka została przyklejona do dwójki. Może, może na odwrót. Dwójka została przyklejona do piątki. Tak jak to było w konkatenacji, jak pamiętamy. <clears throat> Operator plusika dodawał nam dwie zmienne. Jeżeli te, te dwie zmienne były typu string, to je po prostu <clears throat> do siebie kleił. Dodawał do siebie. Ale nie w sposób taki liczbowy, tylko w sposób taki tekstowy, że dodawał, dodawał dwa teksty do siebie celem uzyskania jednego. Jak pamiętamy, um, odcinek, w którym była omawiana konkatenacja, czyli łączenie tych dwóch tekstów celem uzyskania jednego. Tak to mogę powiedzieć swoimi słowami. I tutaj mamy na przykład, tutaj, tutaj zamiast jakiegoś tekstu podajemy dwie liczby, na przykład pięć i dwójkę, piątkę i dwójkę. I potem program nie odróżnił, że to są liczby, ponieważ jak pamiętamy, input, wszystko co wprowadzi-, co wprowadzimy w inputa, czy to liczba, czy to tekst, jest zamieniana na stringa. I potem program te nasze liczby, które zostały zamienione na stringa, program myśli, że to jest jakiś tekst, więc za pomocą operatora plus plusa dodaje te, te dwa teksty do siebie i uzyskaliśmy jeden tekst, pięćdziesiąt dwa, czyli została użyta tak zwana konkatenacja teraz, czyli dodanie dwóch tekstów do siebie. Więc również, również aby to naprawić, służy yy, konwersja typów, czyli to, co zostanie wprowadzone, również zamieniamy na jakąś zmienną. Na przykład niech to będzie teraz zmienna float. Używaliśmy przedtem zmiennej int, ym, formy typu danych int, więc teraz użyjemy typu float, czyli zapisujemy float, OK, i obejmujemy całego inputa w nawiasach. Czyli to, co podamy w, jako, jako pierwszą liczbę w mojego inputa, zostanie przekonwertowane, zamienione na typ float, czyli typ zmienno-przecinkowy. Również w drugiej linijce dodamy, niech to będzie typ float też. I obejmujemy całego inputa w nawiasach.
I teraz nie powinno być problemów, ponieważ te moje teksty, czyli te moje liczby, które, które na początku zostały zamienione na tekst, zostają zamienione, czyli przekonwertowane na typ float. Teraz nie powinno być problemu z uruchomieniem i poprawnym sumowaniem tych moich dwóch zmiennych. Wprowadź liczbę na przykład pięć kropka dwadzieścia pięć. Niech to będzie druga liczba siedem kropka trzynaście. I suma została podana poprawna dwanaście kropka trzydzieści siedem. Także w tym odcinku nauczyliśmy się bardzo dużo rzeczy. Poznaliśmy, czym są komentarze, poznaliśmy, czym jest input, czyli bardzo ważna forma każdego języka, a w tym wypadku input to jest wprowadzanie danych w języku Python, czyli program staje się już dynamiczny, ponieważ nie pracujemy na, na sztywnych wartościach, które zostały wprowadzone w kodzie, tylko możemy obracać tymi zmiennymi, obracać tym, tym kodem, podając swoje wartości, które chcemy wprowadzić do naszego programu, żeby potem coś z tymi wartościami się stało. I poznaliśmy również konwersję typów, czyli możemy już podawać nie tylko tekst, ale nauczyliśmy się operować na, na inputach, operować na konwersji typów i możemy podawać liczby. I potem te liczby możemy ze sobą dodawać lub co innego z nimi robić. Także poznaliśmy bardzo dużo rzeczy w tym odcinku i myślę, że to już byłoby na tyle. Także dzięki Ci za oglądanie i zapraszam Cię do kolejnego odcinka, który będzie już jutro o godzinie osiemnastej.